Czołem widzowie, seria Białystok się kłania, jest to pierwszy film z ośmiu i wszystkie lokale prawie, oprócz jednego, e, będą z waszych rekomendacji na fejsie i Instagramie. Jak zawsze będąc na miejscu wrzucałem fotki szyldów lokali i tam prosiłem o polecenia. I dzisiejszy Moon Kebab and Grill nie pojawiał się jakoś często, ale miałem tam blisko, a pierwszy dzień to wizyta w lokalach dookoła komina. Spora dyskusja na fejsie się wywiązała, że ceny fast foodów w Białymstoku są nieadekwatne względem zarobków i ja to też potwierdzam, jest to fakt, ale dzisiaj mam rodzynka. Ludzie narzekali, że nawet małe kepsy są drogie, a ten lokal dzisiaj wychodzi naprzeciw oczekiwaniom klientów, bo małe rolo kosztowało tylko piętnaście złotych, a wersja największa kosztuje dwadzieścia cztery. Za tyle można już zapchać kichę i udać się nad jezioro. Tu pozdrawiam wszystkich komentujących o tym jeziorze, bo lubicie podpytać o wątek fekalny, fekalny, że tak powiem, ale uspokoję was, żadnych problemów z żołądkiem nie było. Placek bardzo gorący, przez to środek zaparowany, ale idzie przymknąć na to oko w tych pieniądzach. Mięso mieszane, kurczak dużo lepszy. I jak będziecie chcieli skorzystać z mojej rekomendacji, to bierzcie kurę. To wołowe jakieś takie bez smaku, ale ścinane przed podaniem, kurczak też. Sos, sos mieszany, lekko słodki. Ja wiem, że powtarzam się w tej kwestii w wielu recenzjach, ale jakim problemem u włodarzy jest dać więcej tego ostrego, żeby coś go było czuć, bo to kolejny lokal, gdzie ostry w ogóle nie kąsa. Sama słodycz, ale dobra i tak to się zjadło, bo głodny byłem. To obiad po przyjeździe do Białegostoku. No i co można rzec? Nie jest to niepowtarzalny smak, który będę rozpamiętywał, ale idzie to zjeść, a najważniejsze jest to, że to kosztowało tylko piętnastaka. Ocena średnio, czyli pięć na dziesięć. Kto tam jadł? Jak wrażenia? Dajcie znać w komentarzu, a kto zainteresowany Białymstokiem, to teraz będę wrzucał serię. Zachęcam do subowania. pięć na dziesięć. Pozdro.